Drodzy Państwo, okazuje się, że pierwszym półfinalistą jest Bartek. Bartek Blazik, zapraszamy serdecznie. Witaj, Bartku. Jeszcze raz ci gratuluję. Marlena Piękoś. Druga półfinalistka. I Karolina Jarzębowska również przechodzi do półfinału. Nasi jurorzy z boku oceniają i przyglądają się jeszcze raz naszym uczestnikom konkursu. Marta Rymsza również przechodzi do półfinału. I mamy drugiego dżentelmena, Mateusz Biskup. Na ten letni wieczór również w półfinale zapraszamy Elizę, Eliza Wnuk. Przydałby nam się również mężczyzna w kapeluszu, co by na to, Nabil Abubaker. Justyna Lempik to również osoba, która przechodzi do półfinału. W pierwszej chwili myślałem, że to Łozu, ale to nie on, drodzy Państwo, Artur Narolski. I mamy już tylko jedno wolne miejsce. A zajmie je Katarzyna Olesiuk. Proszę Państwa, to są te kreacje, te dziesięć kreacji, tych dziesięciu półfinalistów. Niestety tylko trójka przejdzie do samego finału. Zapraszamy jeszcze raz wszystkich po raz kolejny.
Przypominam, w półfinale są Bartek, Marlena, Karolina, Marta, Mateusz, Eliza, Nabil, Justyna, Artur i Katarzyna.